Witajcie widzowie, z tej strony PronadprotkaYT, czy jak to woli DJ Kubuś. Dzisiaj ostatni raz widzimy się w tym pokoju, bo będę miał mały remoncik. I tak, green screena chyba oddam Bronkowi. Teraz zostałem czas na animację. Myślę, że już. A więc nie zapomnijcie również zostawić tego subika tutaj na palcu. I tak, kilka spoilerków, co będzie się dzisiaj działo. No, myślę, że już to pora na interko.
No, a więc tak, jest już po intrze. Trochę się ściemniło. I tak. Kupujemy sobie karnecik. Jak widzicie, mam trochę gemów. Jejciu, miałem nagrać ten odcinek z Bronkiem, ale najwyżej zrobię dwa. A, dobra. Zmontuję dwa. Nie chce mi się czekać. No, tak. Mam już trochę tego. Myślę, że coś dropnę. Trzymajcie za mnie kciuki. A, nie mogę się doczekać. Aktywuj. 169. I tak. <clears throat> To jest ten historyczny moment. I zanim to zrobię, to przypomnę o tym, co będziecie widzieli tam, no, co widzicie tam, widzieliście tam na początku. I no, tak. Zaczynamy. Kurczaczek. Lepszego momentu nie znalazł sobie Bronek. Dobra, czekajcie, muszę się z Bronkiem rozłączyć. Albo dobra, niech sobie dzwoni. Chociaż nie, wam to może przeszkadzać. To dobra, zaraz Bronek się rozłączy. <laughs> Nie chcę go odrzucać. Bronek, weź się. Dobra, nara! Nie mam czasu. Tak, straszną chrypę możecie zauważyć. Jej! Rafs! To jest ostatni chromatyczny. I jest nasz D4R RY1, znaczy One Real. Najpierw sobie podbieramy te nagródki. Ogółem, przebaczcie mi widzowie, Bronek mnie wkurza już. Dobra, spadaj Bronek.
Bronek jest strasznie upierdliwy. A, właśnie, musiałem zrobić niezapowiedziane cięcie, bo oczywiście Bronek do mnie dzwonił. Non-stop. I tak. Zrobię to w dwóch odstępnych odcinkach, zepsuję wam niespodziankę, bo miało być to w jednym i tak dalej. Przepraszam. Dobra. Lecimy z dużymi skrzynkami, chyba że są te malutkie jeszcze. Ale nie. Chociaż, żeby nie trafiać punktów do Rafsa, to zrobimy jeszcze tak, że od początku wszędzie pozbieramy do niego punkty. Nie wiem, kiedy ja znajdę czas, żeby to zmontować. Ogółem możecie słyszeć mój głos, mam taki strasznie ścierpły, no nie? <clears throat> Nie wiem czemu, dzisiaj mam po prostu taki, no. Tak, pułkownik Rafs. O, 200. Pięknie. Teraz znowu punkciki do Rafsa. Dlaczego odbieram to w takiej kolejności, a nie innej? Dla tych, co może pomijają dużo. No, po prostu zależało mi na tym i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Kurczę, ale faila popełniłem. Właśnie zdałem sobie sprawę, jakie miałem małe szanse miałem na to, żeby trafić Rafsa, a ja go odebrałem i... Aha, miałem większe szanse na postać. Kurczę, gadżet. Ale gadżet jest dobry, ale to jest nie to, o co nam chodziło. No i po cięciu już będziemy z Bronkiem, jak Bronek będzie miał karnet i po prostu zrobimy sobie gierkę czy jakoś tak, no nie? Jakie skrzyneczki, o kurczę, nic mi nie dropnie, ja już to wiem. Ja już to wiem, widzowie, chociaż trzymajcie kciuki. Będzie mi milutko. Milutko. To jest ostatni, prawda? Nie, są jeszcze dwa.
I nic. Kurczę, wielka szkoda, ale... Kurczę, nie chcę, ale... Zrobię to. Zrobię to dla was, widzowie. Pułkownik Ruffs i mega skrzynka ostatnia i nic. Dokładnie. Jeszcze sobie ulepszymy nasze... O kurczę. Jeszcze sobie ulepszymy naszego Ruffsa. Już na szóstym. O kurczę. Możemy go na ósmą moc od razu, ale tego nie zrobimy. Od razu mamy do niego misję. Czy to są misje specjalne? Koniec za 31 dni. To spokojnie sobie zrobimy. Ale póki co to szybkie solo. I tak, jeszcze raz przypomnę o tej łapce w górę. I no, po prostu miłej gierki. A propos tamtego konkursu, za niedługo będę sprawdzał wyniki. Jak będę miał 75 subów, to sprawdzam wyniki. O kurczę, gram jak bocik, gram nim pierwszy raz, taka prawda. Ja nim nawet nie grałem, tylko dla sprawdzenia sobie. To nie zadziałało tak, jak chciałem, okej. O kurczę, dobra, przegrana EA. Znubiłem, ale wiecie. Co, za ile żetonów? Za 1000? Wow. No dobra, widzowie, tylko tak, póki jestem, może pokażę jeszcze wam konto swojego kolegi. Myślę, że zacenzuruję to wszystko i nie będzie go widać. Niku w sensie. No, to jak coś, jak macie jakieś fajne pomysły na skinki. Nie, dobra. On chyba nie przyjdzie. To Rafsika pokażemy mu kiedy indziej. A teraz z wami się już żegnam. I no. Cześć.